W połowie maja pojawił się śnieg między innymi na Podhalu i już się zaczyna, gdzie to ocieplenie klimatu, ekoterroryści. Nie znają podstaw, Polska leży w strefie klimatu umiarkowanego przejściowego. Polacy nie odróżniają pogody, czyli tego, co za oknem dziś, od klimatu, czyli średnich warunków z ostatnich lat. Wyjątkowo późny atak zimy mieliśmy niedawno, przed pięcioma laty. Po rekordowo ciepłej zimie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia największy atak zimy nastąpił w okresie majowych zimnych ogrodników. W rezultacie w Kętrzynie i Suwałkach pokrywa śnieżna wzrosła do ośmiu centymetrów. Ale Facebook żyje swoim życiem, jak w maju nie ma upału i grillowania, to globalne ochłodzenie, a jak w marcu padną rekordy ciepła, to po prostu słońce mocniej grzeje.
Maj bieżącego roku przynosi temperatury sporo poniżej normy wieloletniej dziewięćdziesiąt jeden dwadzieścia, a co ciekawe, podobne temperatury nierzadko mieliśmy w ekstremalnym lutym dwudziestego czwartego roku.
Ludzie mają też selektywną pamięć pogodową, zapamiętują to, co im pasuje albo co było na wakacjach. Zdarza się niestabilność wiru polarnego pod warunkiem sprzężenia i blokady atmosferyczne. Wszystkie te zjawiska, nasilone przez ocieplenie Arktyki, mogą sprzyjać wędrowaniu mas zimnego powietrza w kierunku niższych szerokości geograficznych, sprzyjające występowaniu okresów zimna na wiosnę. A poza tym, chyba lepiej jak jest chłodniej niż jak grzeje w łepetynę i jest duchota.